Moim zdaniem Stardew Valley jest sucharkową edycją. No ale dobra, no niech będzie. No. Bo ja nie umiem się utożsamić z tymi postaciami.
No ale moja... Ja tej postaci nawet nie umiem tam położyć.
O fuck!
Nie da się tu położyć, zdupiony stół jest.
To wiesz co, to odłóż.
Pierdzielę tą grę.
Nie, dołóż do stołu, na bok se połóż, no.
Aha, no dobra.
No. Dobra, no.
Dobra. Dobra, uwaga. To pytaj się pierwszy.
Czy moja postać jest kobietą?
Nie.
Czyli to nie jest kobieta, a Robin to jest kobieta, to jest chyba baba.
A no to se sam zawaliłeś teraz.
Nie wiem, kto to jest dokładnie kobietą. Marmi, to jest chyba baba.
To czy moja postać jest mężczyzną?
Nie.
To się pytaj mnie, to ci powiem, czy ktoś jest, czy...
Emily to jest chyba kobieta. Czy moja postać ma czapkę?
Nie.
Czyli wszyscy w czapce odpadają. Dobra. A teraz ty się pytaj. No.
Czy moja postać, bo jest kobietą, to czy moja postać posiada... La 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 la. Rudawe włosy.
Tak.
Mhm.
Czy moja postać ma literkę A w imieniu?
O kurde, ja nie wiem, czy takie coś można pytać.
Można.
Nie, nie ma.
Czyli Sebastian, Sam, Shane, Kent, Elliot.
Chciałem spytać się, czy moją postać ruchałem, ale ty nie wiesz. <laughs> Sorry.
No.
Życia.
Dobra.
Tylko nie mów, że to jest moja ukochana żona. Nie, nie mogę powiedzieć tego, bo to stracę rundę.
To jest baba.
No dobra, nie. Czy to jesteś ty, kochanie? Muszę się spytać zaraz.
No.
Dobra. Czy moja postać ma warkocz?
Tak.
Ach, to nie jest Penny.
Czy moja postać ma zarost?
Nie.
Dobra.
Uwaga.
No.
Mam pół na pół. Moja postać to, uwaga, Lea.
Tak.
Leach. Jest! A ty możesz się spytać jeszcze. I masz jedno...
Czy moja postać to Deneterius?
Nie, bo twoją postacią jest Pierre.
Murzyn. A w dupie napiera.
Dobra, w dupie, zmiana gry.
Zmiana tego trybu Guess Who.
No to uwaga.
Jaki jeszcze jest tryb?
Uwaga. Jest tryb, jest najlepszy tryb.
Znaczy.
Uwaga, patrz to.
<gasps>
Pepe.
Guess Who Pepe Edition. Dobra.
To co, tradycyjnie?
Tak.
A czekaj, gdzie jest mój stół? Twój jest tam, dobra.
Dobra. Tradycyjnie tasuję
Tradycyjnie zakrywamy.
i biorę jedną kartę Goniu Edition.
A ja jej kuźwa nie widzę tej mojej karty.
To ją obróć. Bo ją masz przy niku swoim trzymać, tu gdzie Bonkol jest napisana, a nie tam, gdzie ją ukryłeś.
Ale... Serio?
No już ja już, kurde, dobrze, znaczy widziałem, ale nie widziałem właściwie, co na niej było.
No to ja wywalę to. No dobra.
No wywal ją i przetasuj sobie.
Czekaj, wszystko wziąłem.
Cały Bonkol.
Dobra, mam. <laughs> Stary zajebista.
No ale siedzisz przy mojej stronie stołu, jakby co, to weź tam się ustaw u siebie.
No dobra, no. Uwaga.
No.
Ty pytaj pierwszy.
Ty się pierwszy pytasz.
No to czy mój Pepe
No.
jest... Czy mój Pepe jest taki normalny, zielony?
Tak.
Mhm.
A czy mój Pepe ma coś na głowę założone? Maskę, okulary, czapkę.
Nie.
Nie ma nic założone.
Nie.
Czyli to nie jest ten Pepe, to nie jest ten Pepe, to nie jest ten Pepe. To nie jest ten Pepe. To nie jest ten Pepe. Nazi Pepe to nie jest. To też nie jest ten Pepe.
Uwaga, czy mój Pepe...
Żydowski Pepe to nie. Kebab Pepe też nie. No.
Czy mój Pepe jest smutny?
Nie.
Nie.
Ten ma też sombrero na głowę. Czy mój Pepe... Czy mojemu Pepe widać nogi?
No. Widać.
Widać nogi mojemu Pepe. Czyli to nie jest ten Pepe, to nie jest ten Pepe, to nie ten Pepe.
Uwaga.
No.
Czy mój Pepe ma nakrycie głowy?
Tak.
<clears throat>
A teraz ja. Czy mój Pepe jest żabą?
Nie.
Czyli to nie jest ten Pepe i to nie jest ten Pepe.
Dobra.
A tu też jest...
Czy...
Tu jest żaba.
Dobra.
No.
Stary. Czy mój Pepe... Czy mojemu Pepe widać dłoń? Dłonie, dłoń, obojętnie jedna, dwie.
Nie.
Nie widać. Aha.
A czy mój Pepe
No.
jest zielony?
Tak.
Zobacz sobie gierkę Kill All Zombies, Bloody Life, dzięki za donata. Jakiś Kill All Zombies, czy ty znasz taką grę w ogóle?
Nie.
Ale Bloody Life powiedział.
Ale mogę cię zapytać, czy mój Pepe to Kermit Pepe?
Mhm. Czy twój Pepe to Kermit Pepe? Nie.
A, fuck.
A czy mój Pepe to Bulba Pepe?
Tak!
Wiedziałem! Bulba Pepe!
Bulba!
Wygrałem!
Ach. To się muszę teraz...
Kill all zombies. Napieprzasz zombie, a Twitch chat ci pomaga albo przeszkadza. Ale czy to jest na Tabletop? Chyba nie. Co to jest za edycja? Edycja gier komputerowych?
Komputerowa.
Tasuje.
Dobra.
Dobra, znam już twoją postać. No.
No, ale... Uwaga. Okej, ja zobaczę, co ja mam u ciebie. O, cur... Dobra, spoczko. Widzę już, bo myślałem, że coś innego.
Mhm.
No to ja teraz pytam pierwszy. Czy moja postać... Chyba że nie znasz odpowiedzi. Czy moja postać pochodzi typowo ze świata... ze stajni Nintendo?
<laughs> Kurde, wiesz co, ty... Nie wiem, ale jak typowo to raczej nie.
A nie, dobra, czyli ciężkie, to mogę inaczej. No to mogę zadać inne pytanie, bo może faktycznie, wiesz, my inną wiedzę mamy. Dobra. Czy moja postać jest ewidentnie facetem?
Tak.
Dobra.
A czy moja postać jest człowiekiem?
Tak.
Jest człowiekiem.
To nie wiem, czy to jest człowiek. To chyba nie jest człowiek. Megaman to chyba nie jest człowiek, co?
No nie.
Powiedzmy, że Skorpion to dla mnie jest człowiek. Chociaż nie jest człowiekiem, ale wiesz, o co chodzi, nie?
Mhm. Tu się przyjrzałem, czy ma dupkę, to wiem już, czy facet, czy baba.
Mhm.
Dobra. Czy moja postać jest człowiekiem?
Tak.
No dobra.
Czy moja postać ma dwie ręce? Nie, czekaj, bo wszyscy mają dwie ręce i dwie nogi.
<laughs>
Czy moja postać ma broń? Widoczną na tym.
Patrzam. Nie ma.
Nie ma broni. Ale te widocznej, tak?
No nie ma na tej karcie. Ty tak jak pytałeś, odpowiedziałem.
Ten ma karabin, ten ma noże. Ten ma pałkę tonfę. To jest jakiś judgment jest. Ten ma miecz, no ten powiedzmy, że nic nie ma. Ten ma pistolet. Pistolet, pistolet, jakieś miecze. A to jest nie człowiek. To jest.
To odpowiedz mi na pytanie teraz.
Mhm.
Czy moja postać...
No.
Czekaj, czekaj. Żeby dobre pytanie zadać. Czy moja postać posiada, uwaga, pewnego rodzaju zbroję, pancerz?
No. Nie.
Nie ma.
A czy moja postać ma coś na głowie, twarzy?
Na głowie twarzy.
Okulary, opaskę, czapkę, kaptur.
Tak, twoja postać coś ma na głowie.
Dobra, coś ma na głowie. To coś.
Uwaga. Czy moja postać to... Albo to takie lepsze pytanie by było.
Mhm. Jakie?
Czy moja postać ma żółte włosy?
Ale żółte? No tak, blond.
No blond, no jasne, żółte. Jakiekolwiek. Tak?
Tak.
Dobra.
Pytanie twoje?
Moje pytanie, czy moja postać...
Coś ty mnie odwrócił. Czekaj, pokaż to. No nie dupc. No nie dupc, serio?
<laughs> Kurde, no zepsułeś całą grę, Bonkol. Czemu obróciłeś tego typa?
To jest... No dobra, graj.
Dobra, to muszę ci wybrać innego teraz z tych, które masz, ok?
No dobra, weź.
No tak, i wskażę go tu.
No ale wiesz czemu? Bo trzeba się tak przybliżyć. No zobacz, weź to przybliż na maksa. Trzeba tak przybliżyć, żeby zobaczyć jego taki kosmyk włosów.
No stary, ja się pytam, czy żółte włosy, a ty zostawiłeś Jigglypuffa?
Ale jeszcze nie odwróciłem go.
No stary, no ma blond włosy żółte, no jak trzeba przybliżyć? No ma ta postać, no nie znasz się na grach.
Nie znam się na grach.
No widzisz, no, tracisz punkt. <laughs> Co ja mam teraz odgadnąć? Czy moja postać ma zbroję na sobie?
Stary, kim jest Terry Bogard? Co?
Czy moja postać ma na sobie zbroję? Jakąś taką, taki wiesz, pancerzyk, taki kostium, taki fajny.
Nie. Nie.
Nie ma, czyli to, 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 to.
Nadal gracie?
Tak.
Dobra, czy moja postać... Uwaga.
Ja idę. To...
Goniu spizgany, chodź tu gramy. Czy moja postać to Ken?
Nie.
Mhm. Czyli w sumie ty sobie wybrałeś taką, że teraz <laughs> nigdy nie trafię, bo będzie ostatnią, o którą pytam. <laughs>
No nie, no to będzie taka postać, już pokazałem widzom, jaka to jest.
Aha.
Czy moja postać... Aha, czekaj, bo miałem obrócić ten. No, to jest zbroja jak pancerz. Czy moja postać jest kobietą?
Mhm. Tak. Dobra, to ten też już nie będzie. Dobra, no nie...
Bonkol.
Czy mój postać to Vault Boy?
Nie.
No nie, <laughs> czyli to jest kurwa ostatnia wskazana będzie, ja coś tam wam tu mówię. Zostały dwie, ja jeszcze to specjalnie wezmę na środek, kurna.
To czyli ja muszę zgadnąć. Czy moja postać to Shake?
No. Powiem tak, są cycki. Shake to nie jest.
Kurwa, pytam się, czy Shake.
No i teraz ja.
No.
Uwaga, to jest nie fair, ale okej.
Czemu nie fair?
Moją postacią jest Duke.
Nie.
No jaki cwel, no.
Czy moją postacią jest Chuj Li?
Chuja prawda, wcale nie.
A która? Poka.
A czy moją jest Sora?
Tak.
A twoją jest pani niebieski cycuszek.
Ale gdzie ona ma cycki, stary? To są cycki.
Stary, to są wystarczające.
Patrz na tej cycki, jakie ma wielkie.
Poka, nie widzę. A to jest Chuli. To znam ją. A zobacz, co ona ma tutaj. Widzisz to? Widzisz tu? Myszu?
Tak zwaną myszkę.
Myszka. A co?
Myszka robaczywka, jak śliwka. Taka pęknięta.
Robaczywuszka. Kurde. No to takie było życie. O kurde!
Boom. Koniec tego. Koniec tego tabletopa.
Dobra, starczy, starczy, no.
Starczy już nam, starczy.